Witaj, kochanie.
Czego kudła ode mnie chcesz, dziadu?
Nie pamiętasz mnie, słonko? Na Instagramie do ciebie pisałem.
O kurwa, ja pierdolę, co ty pierdolisz?
Przyleciałem do ciebie, rzuciłem żonę i spaliłem dzieci.
O chuj XD, zesram się za chwilę.
Dobra dziwko jebana, wiem, że takie suki jak ty jebią mnie na kasę, więc porwę cię i będziesz moim tygryskiem. No i co robisz, kurwa?
Okej, będę twoim tygryskiem, słoneczko moje stare.
Kurwa, deska się odkręciła! Jaka deska? Rozdzielcza, kurwa! Ja pierdolę! Pojebało ich wszystkich, kurwa, deskę! Ten jebany... Nie mów tak brzydko.
Es tu nombre? Macarena.
Cuerpo para la alegría y cosa buena.
Ya, cántala.
O, halo Bożenka. A co robię? A gotuję. Wpadasz? Kabulon robię.
No już jestem, Mariolka. Tylko powiedz, co to ten kabulon?
Kabulon? Gówno zawinięte w rulon, ty ruro.
Kurwa jebana! Ty szlaufie. O nie, kurwa, wychodzę stąd. Na razie.
Ej, Wojtuniu, zaśpiewasz mi piosenkę?
Plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria
Patri et Filio et Spiritui Sancto,
sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Zostawcie, panowie, zostawcie, my się tylko modlimy.
Sit by myself, talking to the moon.
Nie dźwigniemy tego, kurwańska mać.
W całości nie. Odłupniem nogi, potem łeb i po kolei na taczkę.
Sam sobie łeb odłup, prostaku.
Zamknij mordę, cipo.
Moja mama chce nową kuchnię i stwierdziła, że każdego dnia będzie <laughs> odrywała kawałek plastiku z okleiny, żeby Irek zobaczył i kupił jej nową kuchnię. Zobaczymy, czy po prostu uda się ten plan. Ale no nie wiemy, bo on jest taki rozgarnięty, że raczej nie zauważy.
Tu już oderwała. Tu kawałki. No i czekamy na nową kuchnię.
Irena, gdzie my mamy prezerwatywy?
Co?
Gdzie my mamy prezerwatywy?
Przepraszam bardzo, a można troszeczkę dyskretniej?
A dyskretnie. Irena, gdzie są kondomy?
Na dole przy kasie! Elka schowała, bo post jest!
Dobra, mam. Dzięki. No dobrze, to jakie to mają być prezerwatywy? Czy może odrobinę grubsze, z większą ilością żelu nawilżającego, dające wam większy komfort i bezpieczeństwo?
Tak, poproszę właśnie.
A może jednak woli pan prążkowane z wypustkami dla intensywniejszej rozkoszy?
Tak, poproszę właśnie.
A może jednak woli pan jeszcze stymulująca powierzchnia, by ona czuła mocniej, a on mógł dłużej.
Z czym?
Z lubrykantem.
Tak, niech będą z kantem.
Ale one wszystkie mają kanty.
To pierwsze lepsze, byle szybciej, wie pani?
Te pierwsze to odrobinę grubsze?
Tak.
Kurczę, one będą za duże na pana.
Stawiam go po swojemu, trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co? Delikatne uderzenie było.